Lecą pioruny! Pioruny! Lecą! Pioruny! Nie nagrywaj tego! Dobra, nie ma piorunów. Mingri. Mingri, mingri. Pioruny. Co to za muzyka? Pioruny są, dobra!
O!
Mam pioruny, dobra, idziemy z piorunami. Mam pioruny, mam pioruny. Biegną pioruny. Jestem jak Gandalf z moją laską.
<laughs>
Tylko że zamiast laski mam tarczę.
Tak na koniu.
Tarczą. Taką elektryczną tarczą na koniu. Ja sobie tam polecę, a ty musisz uderzyć to coś takie, co, no wiesz, ten panel cały. Chyba panel, nie wiem. Ja ci powiem kiedy. Chodź na górę. Nie, chodź na górę. Gotowy?
No i powiedz mi kiedy, nie?
Już! No nie działa! Maro!
Nie.
Tego się nie da zrobić. Coś się popsuło, Maro. Może jednak obejrzyjmy jeszcze raz ten film z easter eggami i zróbmy to jeszcze raz. Bo tylko tego nam brakuje.
Night, a clear white moon.
A masz tego strzała?
Ta.
He was on a stream, trying to consume
Masz już strzała?
Nie.
chromosomes for the Eve so he can get along,
Mówię, że masz.
Żartowałem.
sitting in his chair, chilling all alone.
Kłamco. No i nie zrobimy tego dzisiaj.
So he turns around and sees his crew. He jumps up and down and screams woohoo. After viewing discover his pocket, he's determined.
Na la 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 la. Kornel, Kornel, tobie gra.
Guys, I got it.
Duży przyszedł, Maro.
Gdzie?
Nie wiem, już obiegłem od niego. Wolno biega, e?
Po obiad.
Boniak, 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 zor, boniak, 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 zor, boniak, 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 zor. Boniak, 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 zor, boniak, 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 zor. Boniak, zor. Tanusz! Maro, ja już tam idę do tego kwiatka, bo mam gumę do teleportacji i się wyteleportuję. I zrobię zombie bambuko. Niedobry Kornel.
Sad Kornel.
Co?
Sad Kornel.
Maru, kwiatek umarł. Ta muzyka jak kwiatek umarł, nie.
Chodźcie tu, świnki.
Powiedz mi, dlaczego kwiatek umarł, Maru, tam?
No nie wiem, bo Kornel?
No i znowu po te ogórki muszę iść, po tą diamentową wodę. Przecież co to miało być? Jestem oburzony. A ja powiem jedno.
Co to jest za muzyka?
O. No ciągle te rakiety!
No i właśnie tu rakiety nie ma wkurwiającej. Załadowałem wodę kubkiem. Co? Kornel, co ty zrobiłeś? Ba, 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 ba. Corner, corner. A bo jakby pajączki, to ja nie poszedłem tego podlać, Maro. I uschło.
Rozumiem cię, Kornel.
Ale czemu nie działa to z tarczą, co?
He was a clear black night, moon.
Black Knight.
He was on a swing, trying to consume chromosomes of the Eve so he can get along, sitting in his chair, chilling all alone.
Musimy jeszcze zobaczyć. Możecie mi dać do... Ja chcę do... Ja chcę do... Ale ja chcę dokończyć co mu... Chcę dokończyć co mu... Niech mi ktoś powie, dlaczego to niby nie działało?
So he turns around and sees his crew.
Bo co?
He jumps up and down and
Bo jestem brązowy?
Brown Pip.
screams woohoo. Viewer after viewer is filling his pocket.
Po co mi antyzyna?
He's determined. Guys, I got it.
Dajcie mi w końcu tego KS-a. O matko, Billy.
Cyferka, co? Bojniak Zor. Bojniak Zor. Bojniak Zor. Bojniak Zor. Bojniak Zor. Utknąłem, Maro!
Jak to?
Bo mnie zombie, ja byłem tak w zombiakach, nie w środku. I zombie mnie tylko, miałem tylko wyjście tam do tej, tam gdzie tą windę się włącza. Ta muzyka.
Tak bardzo do tej gry.
Tak bardzo, my friend.
My friend!
Czy to można nazwać muzyką? Czy muzyka jest muzykalna? Czy Kornel jest Kornelem? Czy ta muzyka znowu będzie leciała od początku? Tak.
Kurde.
Czemu gruby mi tu przyszedł? Dobra, mam na plecach prąd. Próba numer 45. Muzyka Gandalfa. Ej, Gandalf tak słucha, takie coś.
<laughs>
Jak sobie ja idę, takie te ich fajeczki, to takie.
A mi klatkuje przy tym ulepszaczu maszynolu. Fajerwerki! Sylwester to jest. Jeszcze...
Nie!
Coś mi się z bronią stało.
Co?
No, zobaczysz na filmie.
Zaraz, 5 minut. A co ty to nagrywasz?
No.
Nie.
Co mi się dzieje?
It was a clear white night, a clear white moon.
I będzie słuchać Gandalfy Cornela.
Forsythy was on stream, trying to consume chromosomes for the Eve so he can get along, sitting in his chair, chilling all alone.
W ogóle nie wiem, czy tego KS-a można z tej skrzynki, czy nie.
Nie wiem, chyba nie.
<laughs> My ciągle to słuchamy w kółko.
No bo to jest zajebiste.
No.
Ej, Maro, jest taki jeden problem.
So he turns around and sees his crew.
Jak się tarczą wziąć prądnie, włączam tarczę, ona nie ma okienka.
He jumps up and down and screams woohoo. Viewer after viewer is filling his pocket. He's determined. Guys, I got it.
Maro, dlatego gram z Cornelem. Bo mogę.
No właśnie.
Nie, będzie więcej śmiania się z Cornela na rozmowach na TS-ie. Utknąłem! Nie! Nie!
Rip in pepperoni.
Nie! Chciałem powiedzieć rip uszolo, bo Cornel krzykolo. Maro, uratują mnie. Maro, tu jest ten. Ale fail. Czemu zombie biegną gdzieś tam?
Bo małpę rzuciłem i idę do ciebie.
A to ty jesteś tam, a ja uciekam od ciebie, nie? Faster, Maro, biegnij na tej muzyce.
Gotta go fast!
Da, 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 da. Ratuj mnie! Zatrzymaj mnie, spowolnij je tym gównem. Maro, dednę za 3 sekundy. Rip Cornelollo.
Nie.
O, znaczy...
<laughs>
Tak. Idzie świecie. Tak, Cornel jednym strzałem tylko strzelił, bo nie miał więcej. Fuck that little mouse because I'm forced.
O ma.
Nie, znowu.
No co to ta broń robi?
A co się dzieje?
No zobaczysz! Nie mogę, nawet nie mogą broni naprawić.
<laughs> Nie stać ich. Będzie, że jestem słaby, bo gram zombie i deada. Jakie moje eyes watcha. Watching rolling, watching go. Watching rolling, watching go. Watching rolling, watching go. Ja idę za 5 minut.
Czekaj. Dlaczego?
Bo tak.
Po, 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 po. A, idę sobie po darmowego perka.
A wiesz, ja tego perka, że mnie dostał?
Bo go nie wziąłeś.
Zabrałem go!
Ale wiesz, że możesz tam jeszcze raz iść i wziąć go?
Ale ja już nie mogę. Nie został.
Ale ja już jeszcze raz go sobie wziąłem.
Last night, a clear white moon.
Co ta broń robi?
He was on a stream, trying to
Maro, ale jak nie masz tego
Nie mogę, co to ma być?
consume common so he can get along, sitting in his chair, chilling all alone.
Jeszcze ta muzyka i ta broń.
Nie! Szybko. Dobra, mam perka już znowu darmowego.
Kurde, co ta broń robi?
So he turns around and sees his crew.
Maro, wiesz, co ja przed chwilą zrobiłem?
No tak, tak.
He jumps up and down and screams woohoo.
Dy, dy, dy.
Jak to się nazywa?
Viewer after viewer is filling his pocket.
Jak wychodzisz, tam już pająka, nie?
He's determined.
I tam zombie wchodzą, nie?
Guys, I got it.
I tak jeszcze sobie przybliżę, to taka gromada zombie mnie zaklinowała. A ja tarczy nie mam.
Jeszcze pajączki.
Mhm. Nie ma tak słuchać jedno i to samo przez 50 lat.
Moja celność tak bardzo.
<laughs> 0?
69.
Procent. Challenge easter egg not completed. Because Maro can't swim in łódka. Zaraz zostanę downa tej muzyki. A ty już go nie mam?
Kolejna trudna sprawa.
Tak to widzę, tak to widzę. Właśnie już wiem, co puszczę. Nie guess, nie guess. Jak to się... Watching going, watching home. Po tej piosence idę.